Siemano, siemano. Dzisiaj musimy włożyć strój jakiś Springtrapa, więc wkładamy. Mam nadzieję, że nikt nic nie przeszkodzi. No i mamy naszego strój Springtrapa i tak, w dzisiejszym odcinku będziemy testować stroje sprężynowe, czyli mamy pierwszy strój sprężynowy i niedługo możemy przejść do innej gierki, ale najpierw zmień kamerę, no patrzcie, jak fajnie, fajnie, ale poczeka, zmień kamerę. Tak dla mnie chyba jest najlepiej. A tu tak, dobra, więc teraz co możemy zrobić? Lepiej chyba, że jak założę maskę. No i mamy maskę. O dobra, nic, no więc ha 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 ha. Dobra, oczy, kurde. Dobra, dedam. I zamieniamy się w kolejnego animatronika zaraz i... Aaaa! No i niestety. I zamienimy się w innego animatronika, więc przechodzimy do dalszej gierki. Na razie jesteśmy Springtrapem, patrzcie. Spring Bonnim jesteśmy, ale już nie będziemy, bo będziemy innym animatronem. Bo przechodzimy do innej gierki. No i jesteśmy w pizzerii, w nowej pizzerii i to będzie teraz taka gierka, nie będzie 3D, tylko będzie... A nie, będzie 3D, ale no, będzie kwadratowa, nie będzie taka, wiecie. No i tu mamy naszego najlepszego Springtrapa. No Spring Bonnie się nazywa. Ale zaraz się przemieni. Co się stało? Od razu? Nie chcę od razu. Posz, zrobię od gitara bez gitary. Dobra. No kurde, co to za jumpscary? Dobra, więc teraz lecimy tutaj i... Dobra, nie zostaliśmy zatrzaśnięci i oby nic się nam nie stało. Więc jesteśmy potężni, więc... Ha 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 ha. Tu nie ma o, tu jest Kidos. Kidos i... nie wiem. Dobra, nie wiem, zatrzaśniemy się. Najpierw... Ale fajnie tak. Tylko dziwnie się trochę chodzi, ale poczekajcie. No! Co ja w ogóle robię? Muszę wyjść z tej eksperty. Ja jestem jakiś normalny?
Kamera. I tak się wychodzi. Prezent. Dajemy prezencik. To jest gitarka. No i tak, jesteśmy. Się śmiejemy. Ha, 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 ha. I tu jesteśmy No kurde, co? Się ktoś drze tak. Dobra, nie wiem. Zostajemy zatrzaśnięci. O kurde. O kurde. O kurde, dobra, nie wiem, czy w filmie mogę takie coś pokazywać, ale chyba zdednęliśmy. Nie, nadal żyjemy. Tylko jako Springtrap. Znaczy nie wiem, dobra, resetuje się. O kurde. Resetuje się. I wiecie, czemu się zresetowałem? Bo nie przeszedłem do kolejnej gry. Wiecie czemu? Bo tu mam jeszcze... Nieważne. No jak słyszycie takie dźwięki, to nie wiem, jak wyciszyć więc ten. Dobra. No chyba to jest to samo zatrzaśnięcie, nie wiem. Czemu kaszczuk leci? Czemu on... Dobra. Gitara. Bez gitary. I fajnie, bo on może sobie ten, tak... Ha, ha, ha. Dobra, nie wiem. Ramię? Co chodziło z ramiem? Dobra, zaraz dedniemy. Tu taki jest jumpscare jego, więc... Dobra. Chcę kamerę. Jak oni widzą przez tą kamerę? Dobra, nie wiem, prezenty. No i prezent. A teraz robimy zatrzask. Czyli teraz musimy się zatrzasnąć, więc... Co? Ja idę, zaraz przychodzę z tej gry, bo nie wiem, czy to słychać w tej grze, ale dziwne dźwięki są. I czemu tam jeden animatronik Dobra, kończę odcinek, tylko jak brzmi tytuł, muszę... Nie wiem, czy tytuł, nie wiem. Muszę się zatrzasnąć. Ha! No niestety. Niestety, bez tego ten film by się nie udał. Ale za to dednąłeś. No i przechodzimy do kolejnej gry. Więc zapraszam! Jesteśmy w kolejnej grze, więc no właśnie. Tu nie będzie chyba za dużo tego. Nie będzie stroju sprężynowego, ale za to...
Za to nie będzie dużo stroju sprężynowego, ale za to będzie dużo no, emotek jakby testowanie. Więc to chyba będzie najlepsza gierka, tylko jak wyłączyć emotki? Dobra. Wyłączone i tu mamy morfy. Ja właśnie tego morfa wybrałem i to akurat na końcu nie będziemy. To jest ostatnia chyba gra, nie wiem. I tu nie będziemy chyba testować tego zatrzasku, ale nie testowałem tego, więc jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem, czy będą zatrzaski sprężynowe, ale mam nadzieję, że mogą być. Bro. Bro. Dobra. To? Nie, chyba nie ma zatrzasku. Open. A nie, są jednak. Nie, będą. Co ja gadam? Co ja gadam? Te zatrzaski mogą być, ale nie jestem pewien, powiedziałem. Jakby co. Nie jestem pewien, czy będą, ale mogą być, mogą nie być, więc różnie może być, więc. Bo jednak nie ma. Nie wiem, ja w tą grę pierwszy raz gram, więc... Ja w tą grę pierwszy raz gram, bo nagrywam... Nie, że już ja ten... Nie wiem, o co powiedzieć po prostu, więc... Szukamy coś dobrego, gdzieś, gdzie może się zatrzasnąć Springtrap. No tu. Myślę, to jest ostatnia szansa. Czy będą, czy nie będą? Patrz, jeszcze raz zobaczę tego, czy da się. Da się, nie. Raz tylko jeszcze spojrzałem na wszelki wypadek. No i ostatecznie Springtrap będzie. No i co tu ma? No pups. I co? Dobra. Ej, kurde, dobra, nic nie ma.
Always come
Come back. Springtrap za bardzo się nie postarał tu zostać sprężynowy, ale myślę, że no jeszcze zobaczę se. Dobra.
Dobra. Nie. No nie ma. To niestety. To chyba muszę was pożegnać w tym filmie. Bo akurat tu nie dało się zrobić zatrzasku, ale pamiętajcie.
I always come back.
Więc nara!